Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wejdź do świata Linuxa. E, W dzisiejszym odcinku będę chciał powiedzieć parę słów o uprawnieniach plikach katalogów. Tutaj słowo wyjaśnienia, bo wiem, że na koniec poprzedniego filmu mówiłem, że dzisiaj będą grupy. E, Natomiast doszedłem do wniosku, że żeby omówienie czy pokazanie grup miało sens, no to najpierw fajnie by było powiedzieć coś o uprawnieniach, no bo na dobrą sprawę korzystanie z grup bez znajomości uprawnień, przynajmniej moim zdaniem, mija się z celem. Jeśli chodzi o uprawnienia, to, to sama nazwa tutaj troszeczkę podpowiada, będzie chodziło o to, żeby ktoś coś z danym plikiem lub katalogiem mógł zrobić, a dokładniej rzecz biorąc, żeby mógł go odczytać, żeby mógł coś w nim zapisać lub ewentualnie, żeby mógł go w jakiś sposób uruchomić. E, uprawnienia w Linuxie to jest trochę szerszy temat i oczywiście on wykracza też poza pliki i katalogi. To, co było w poprzednim odcinku, czyli sudo, czyli chociażby trochę inny rodzaj uprawnień, uprawnień do uruchomienia czegoś jako administrator. Natomiast dzisiaj, tak jak powiedziałem wcześniej, będą tylko i wyłącznie uprawnienia plików i katalogów, jak je odczytywać, jak je nadawać, zabierać, modyfikować. Teraz zacznę od polecenia, które już się kiedyś wcześniej pojawiło, czyli polecenie ls myślnik l. Dla osób, które, osoby, które oglądały poprzednie odcinki, polecenie znają. Osoby, które nie oglądały, tak mogę tylko szybko powiedzieć, że jest to polecenie, które wyświetla wszystkie pliki i katalogi, które znajdują się w danym katalogu, z dodatkowymi informacjami. No i wcześniej wspomniałem, no jest data ostatniej modyfikacji, nazwa, nazwa właściciela tego pliku, ale jest również taki tutaj początkowy zapis, który na pierwszy rzut oka może wydawać się dziwny i nieczytelny, natomiast za parę minut, kiedy go wyjaśnię, myślę, że wszystko dla wszystkich będzie już bardzo czytelne i proste. I dlaczego ten zapis jest tak istotny? Dlatego, że jeśli umie się odczytać ten zapis, to można dokładnie powiedzieć, kto i co może z danym plikiem lub katalogiem zrobić, dlatego że te kilka zbitych w jeden ciąg znaków określa właśnie, jakie uprawnienia i kto ma do danego katalogu. Teraz ten zapis zawsze będzie składał się z dziesięciu znaków. Pierwszy znak nie ma jeszcze takiego związku z uprawnieniami, co daje informację o tym, czym jest dany plik, katalog, czym on po prostu jest. Tutaj w związku z tym, że w moim folderze domowym znajdują się tylko i wyłącznie katalogi, to wszystkie te zapisy rozpoczynają się od litery D, dlatego że litera D ma właśnie oznaczać katalog. Jeśli dla testu stworzę tutaj, a niech będzie to test T X T i ponownie uruchomię komendę ls myślnik l, to zobaczę, że tutaj na początku jest myślnik, dlatego że myślnikiem określane są, oznaczane są w cudzysłowie zwykłe pliki. No więc pierwszy znak jest znany, co z pozostałymi dziewięcioma. Pozostałe dziewięć znaków opisuje już bardzo dokładnie uprawnienia danego pliku lub katalogu. I teraz jak to czytać? Na początku może się to wydać skomplikowane, ale w gruncie rzeczy wydaje mi się, że sprawa jest bardzo prosta. Te dziewięć znaków trzeba sobie porozbijać na takie trzy części. Czyli to jest pierwsza część, to jest druga część i to jest trzecia część. I teraz każda z tych trzech części opisuje te same uprawnienia, ale dla różnych osób. Pierwsza część opisuje uprawnienia dla właściciela pliku, czyli w tym momencie dla uproszczenia można powiedzieć, że dla osoby, która dana plik stworzyła. Druga część opisuje uprawnienia dla grupy. I tak jak mówiłem, jeśli chodzi o grupy, to będzie to kolejny odcinek. No i trzecia część, trzeci zbitek tych trzech znaków opisuje uprawnienia dla wszystkich pozostałych użytkowników. No i teraz w jaki sposób te uprawnienia można odczytać? Jeśli chodzi o te uprawnienia, to tutaj najprościej odwoływać się do angielskich słów, od których pochodzą nazwy uprawnień. Jeśli na początku znajduje się R, to znaczy, że użytkownik ma prawo do odczytu, czyli read, czyli mogę otworzyć dany plik, mogę otworzyć dany katalog, mogę sprawdzić, co w tym katalogu się znajduje. Jeśli drugi znak to jest W, to znaczy, że mogę coś zapisać, czyli mogę stworzyć nowy plik w katalogu, mogę na przykład otworzyć plik tekstowy i go zmodyfikować. No i ostatnia literka, czyli X, oznacza możliwość uruchomienia danego pliku, czyli tak mówiąc znowuż w uproszczeniu, mogę uruchomić dany program, dany skrypt, natomiast jeśli o skrypty chodzi, to też będzie jeden z kolejnych dalszych odcinków, bo skrypty to jest temat rzeka. Czyli patrząc, że pierwsze trzy litery to jest R W X, ja wiem, że mój użytkownik ma tak na dobrą sprawę, jeśli chodzi o ten katalog, dostęp do wszystkiego. Może go odczytać, czy może sprawdzić, co w tym katalogu jest, może w nim coś tworzyć, no i jakby to dziwnie brzmiało, może ten katalog uruchomić. Przeciwwaga dla tych uprawnień znajduje się tutaj, czyli właśnie na tym pliku test kropka T X T, dlatego że tutaj czytając tak samo ja mogę ten plik odczytać, mogę w nim coś zapisać, ale mam myślnik, myślnik oznacza brak uprawnień, w związku z czym nie mogę go uruchomić. No i kolejne trzy znaki, jeśli chodzi o grupę, czyli grupa w tym momencie to jest grupa o takiej samej nazwie jak mój użytkownik, czyli grupy, czyli gruby, czyli ta grupa może odczytać plik, zapisać do niego, ale nie może go uruchomić, więc tutaj uprawnienia są identyczne jak w przypadku użytkownika. No i ostatnia część, czyli wszyscy pozostali użytkownicy, czyli każdy pozostały użytkownik, każdy inny użytkownik może plik odczytać, czy katalog może sprawdzić, co tam jest, ale nie może w nim nic zapisać, nie może go w żaden sposób uruchomić. Teraz tak, jeśli chodzi o uprawnienia, to to jest, powiedziałbym, taki mocno delikatny temat. Dlaczego? Dlatego, że sposób, czy, czy to, jakie uprawnienia nada się dla danego pliku czy katalogu, będzie miało wpływ, czy może mieć wpływ na bezpieczeństwo całego systemu. No bo załóżmy, że będę miał na pliku, na dysku mm, na przykład plik o nazwie hasła T X T, gdzie zapiszę, oczywiście czego robić nie polecam, ale załóżmy, że mam taki plik i zapisałem tam sobie wszystkie hasła do banku, nie wiem, do wszelkiego rodzaju Facebooków, poczty internetowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli nadam uprawnienia takie, które pozwolą wszystkim do odczytu i ktoś nieuprawniony będzie na moim komputerze, czy po prostu będzie więcej użytkowników, a ja pozwolę wszystkim na odczyt takiego pliku, no to wiadomo, że mogę mieć w związku z tym kłopoty. Więc jeśli chodzi o uprawnienia, to taka zasada, której mnie uczono, jeśli chodzi właśnie o uprawnienia Linuxowe, jest taka, że lepiej dać tych uprawnień mniej i ewentualnie dodać, jeśli jest taka potrzeba, niż na hura dodawać uprawnienia wszystkim i do wszystkiego na zasadzie, a nuż kiedyś się przyda. No więc tak słowo takiej przestrogi, takiego wyjaśnienia. A teraz myślę, przyszła pora na pokazanie, w jaki sposób można w ogóle uprawnienia nadawać. Są dwa sposoby nadawania uprawnień. Ja oczywiście obydwa te sposoby pokażę. Zacznę od tego, który moim zdaniem jest sposobem prostszym i na początku może się wydawać trochę dziwny, ale kiedy się nauczy pewnej rzeczy, którą zaraz pokażę, to sytuacja jest dużo prostsza. Żeby nadać uprawnienia, muszę skorzystać z polecenia, które nazywa się chmod lub ja zawsze w spolszczonej wersji mówię na to chmod. Po poleceniu chmod należy określić, jakie uprawnienia chce się dla kogo nadać. Czy dalej pozostajemy w tym zapisie użytkownik, grupa, pozostali użytkownicy. I teraz ten pierwszy sposób nadawania uprawnień, który chciałem pokazać, opiera się na zapisie liczb ósemkowych. Czyli po prostu jest taka tabelka, która teraz w tym momencie powinna się pokazać i w tej tabelce każda liczba oznacza inne prawa do zapisu. I teraz lecąc od góry tabelki, liczba siedem oznacza mm, uprawnienia do wszystkiego, czyli do czytania e, danych plików, zapisu i wykonania. Szóstka to jest odczyt i zapis, piątka um, odczyt i wykonanie, ale bez zapisu, czwórka tylko i wyłącznie odczyt, trójka zapis i wykonywanie, dwójka tylko zapis, jedynka tylko wykonanie, no i zero to jest kompletny brak uprawnień, czyli dana grupa, nazwijmy to, czyli użytkownik, grupa bądź inni użytkownicy nie może nic z takim plikiem zrobić. I teraz za pomocą tych cyfr można nadać uprawnienia dla danego segmentu, czyli zawsze będą to trzy liczby. Jeśli chciałbym, żeby, no jest to coś, czego nie polecam, ale dla tylko i wyłącznie przykładu, jeśli chciałbym, żeby zarówno użytkownik, jak i grupa, jak i wszyscy inni użytkownicy mogli z plikiem zrobić wszystko, czyli odczytać go, zapisać i uruchomić, to muszę napisać trzy siódemki. Pierwsza siódemka dla użytkownika, druga siódemka dla grupy i trzecia siódemka dla wszystkich pozostałych użytkowników. Po tym zapisie muszę podać nazwę pliku, dla którego chcę zmienić uprawnienia. U mnie nazywa się to nie plik T X T, tylko test T X T. Wciskam Enter. Nie widać tutaj co prawda na pierwszy rzut oka żadnych zmian, ale kiedy ponownie uruchomię ls myślnik l, Widzę, że tutaj faktycznie te uprawnienia się zmieniły, dlatego że tutaj mam R W X, R W X, R W X, czyli każdy może plik odczytać, zapisać i uruchomić, w przeciwieństwie do tego, gdzie tylko użytkownik i grupa mogli odczytać i zapisać, natomiast pozostali użytkownicy mogli tylko ten plik zapisać. Te uprawnienia, czyli siedem siedem siedem, to nie są najszczęśliwsze uprawnienia i tak jak mówiłem wcześniej, no to są najbardziej liberalne uprawnienia, jakie można da-, nadać dla danego pliku lub folderu. I nie jest to na pewno rzecz polecana, żeby plik takie uprawnienia miał. No więc ja zdecyduję się nadać tutaj dla tego pliku testowego mojego takie bardziej, e, prawdziwe, bardziej praktyczne uprawnienia, czyli jeśli chodzi o użytkownika, nadam mu szóstkę, czyli tak, żeby użytkownik mógł odczytać i zapisać plik. Jeśli chodzi o grupę, również szóstkę. Natomiast dla wszystkich pozostałych użytkowników ja tutaj też dam szóstkę, ale dlaczego będzie to szóstka, to za chwileczkę wyjaśnię, bo potrzebne mi jest to po prostu do przykładu. Em, Zmieniłem ten plik, ponownie L S L, uprawnienia ponownie się zmieniły. Mam R W, myślnik R W, myślnik R W, czyli każdy może zapisać, odczytać, nikt nie może tego pliku uruchomić. Przygotowałem sobie użytkownika testowego, który ponownie nazywa się Chudy, więc teraz za pomocą polecenia su zaloguję się na tego użytkownika. Jestem teraz w katalogu domowym tego użytkownika Chudy. Eee, Wszedłem teraz do ogólnego katalogu, który zawiera wszystkie katalogi domowe użytkowników i przejdę do katalogu domowego użytkownika Gruby. Za pomocą polecenia L S mogę sprawdzić, że faktycznie znajduje się tutaj ten plik test kropka T X T. No i teraz za pomocą edytora nano spróbuję ten plik uruchomić. Dostałem tutaj co prawda informację, że katalog kropka, czy ten katalog główny nie jest dostępny do zapisu, ale ten konkretny plik jest dostępny dla mnie do zapisu, dlatego że ustaliłem w uprawnieniami, że wszyscy pozostali użytkownicy mogą ten plik odczytać i zapisać. No więc ja tutaj w tym pliku cokolwiek napiszę, cześć, tutaj Chudy i za pomocą polecenia, czy za pomocą skrótu kontrol X spróbuję ten plik zapisać i widzę, że wszystko poszło w porządku. Mogę jeszcze za pomocą polecenia cat sprawdzić, czy w tym pliku faktycznie znajduje się ten tekst, który ja zapisałem. No i nie ma żadnego błędu, faktycznie jest tutaj cześć, tutaj Chudy. Teraz wrócę ponownie na użytkownika Gruby, czyli wyloguję się z użytkownika Chudy za pomocą komendy exit. Mm, Jestem w swoim katalogu domowym. Jeszcze raz uruchomię cat test kropka T X T, żeby sprawdzić, czy ta zmiana faktycznie jest. No i wszystko się zgadza. No ale załóżmy, że z jakiegoś powodu, no ja nie chcę, żeby już inni użytkownicy mogli modyfikować ten mój plik. Więc zmienię uprawnienia, chmod, no i teraz tak, sobie zostawiam szóstkę, dla grupy mogę zostawić szóstkę, natomiast chciałbym, żeby wszyscy pozostali użytkownicy mogli tylko ten plik odczytać, więc zgodnie z tabelką daję czwórkę, no i podaję nazwę pliku, czyli test kropka T X T. L S myślnik L, czyli sprawdzam, czy te uprawnienia e, są w porządku. No i faktycznie użytkownik odczyt zapis, grupa odczyt zapis, cała reszta tylko e, odczyt. Loguję się ponownie na użytkownika chudy. Znowu zmieniam katalog na katalog grubego. OK, na katalog grubego. Jest tutaj ten plik, spróbuję go otworzyć za pomocą edytora nano, żeby tam coś znowu zmienić, ale dostaję tutaj już na czerwono bardzo widoczną informację, plik test kropka T X T nie jest dostępny do zapisu, czyli w związku z tym, że zmieniłem jego uprawnienia, ja już tutaj nic nie mogę zrobić. Mogę go odczytać, nie mogę go zmodyfikować, nie mogę go uruchomić, więc zmiana uprawnień zadziałała jak najbardziej poprawnie. I teraz wrócę jeszcze na chwileczkę do użytkownika gruby, dlatego że chciałbym na koniec pokazać drugą metodę zmiany uprawnień. Moim zdaniem jest ona troszeczkę mniej czytelna, ale znam osoby, które ją wolą, które ją lubią, więc też chciałbym ją pokazać. Tutaj jeśli chodzi o zmianę tych uprawnień za pomocą już nie cyfr, ale można powiedzieć liter, dalej wykorzystuje się polecenie chmod, natomiast należy tutaj w troszkę inny sposób określić, kto będzie miał te uprawnienia i jakie będzie miał uprawnienia. Po podaniu polecenia chmod należy podać jedną z czterech liter, czyli U, G, O lub A, która określa, dla kogo chce się zmienić uprawnienia. U to jest użytkownik, G to jest grupa, O to jest others, czyli pozostali, lub A, czyli all, czyli możemy dla całej tej trójki, czyli właściciela grupy i pozostałych zmienić te uprawnienia. Powiedzmy, że ja bym chciał zmienić uprawnienia dla pozostałych użytkowników, czyli piszę tutaj O. Następnie muszę powiedzieć, czy chcę dodać dane uprawnienie, zabrać je, czy ustawić. Jeśli chciałbym dodać, piszę plus, zabrać minus, ustawić równa się. Ja wiem, że tutaj pozostali użytkownicy mają uprawnienie do odczytu tego pliku. Załóżmy, że chciałbym, żeby tego uprawnienia nie mieli, chcę to uprawnienie zabrać, więc piszę myślnik i teraz muszę napisać tutaj, o jakie uprawnienie mi chodzi. Ja chcę zabrać uprawnienie do odczytu, więc piszę R. Gdybym chciał do zapisu, napisałbym W, gdybym chciał do uruchamiania, napisałbym R. Um, oczywiście muszę podać jeszcze nazwę pliku, o czym zapomniałem. I teraz, kiedy ponownie uruchomię ls myślnik l, widzę, że pozostali użytkownicy nie mają żadnych praw do tego pliku, czyli nie mogą go już nawet odczytać. Oczywiście za pomocą tego polecenia, tak jak wcześniej modyfikowałem w, um, uprawnienia dla wszystkich grup naraz, tutaj też jest taka możliwość, no bo powiedzmy, że znowu zrobię ten taki nie do końca poprawny przykład, ale chciałbym dla wszystkich użytkowników, czyli napisać A, dodać uprawnienia do odczytu, zapisu i wykonywania dalej dla tego samego pliku. Teraz, kiedy zrobię ls myślnik l, są te uprawnienia. Co w sytuacji, gdybym chciał na przykład zmienić uprawnienia tylko i wyłącznie dla em, grupy i dla pozostałych użytkowników? Dalej piszę to w taki sposób. No i dalej muszę napisać tutaj, em, co chcę w takiej sytuacji zmienić. Czyli piszę, że chcę dla na przykład em, grupy ustawić uprawnienia do odczytu i zapisu. I teraz po przecinku mogę podać, że dla pozostałych, czyli others, chcę nadać uprawnienia tylko i wyłącznie do odczytu. No i na koniec test T X T, ls myślnik l i moje uprawnienia się zgadzają, dlatego że ja, czyli właściciel pliku, uprawnienia są niezmienione. Grupa dostała uprawnienia do odczytu i zapisu bez uruchamiania, natomiast wszyscy pozostali użytkownicy dostali uprawnienia tylko i wyłącznie do odczytu pliku. Niezależnie czy korzysta się z tej metody zapisu uprawnień za pomocą e, cyfr, czy za pomocą właśnie liter, tak jak w tym wypadku, i w tym i w tym wypadku działa to dokładnie tak samo, nadawane są te same uprawnienia, więc na dobrą sprawę tu jest kwestia tego rodzaju, co komu bardziej pasuje, niech w ten sposób korzysta. No, jeśli chodzi o zapis za pomocą cyfr, tutaj jest ten plus, że w przypadku liter, no zawsze trzeba podać trzy grupy, czyli siedem siedem siedem, nie wiem, sześć sześć cztery i tak dalej. Tutaj można dokładnie określić, czy chodzi o użytkownika, o grupę, o pozostałych użytkowników i tak dalej, i tak dalej. W tym odcinku to będzie już wszystko, bo patrzę, że ten odcinek i tak trochę długi wyszedł. W kolejnym odcinku, tak jak powiedziałem, będę chciał te wszystkie informacje, które były do tej pory, zebrać taką klamrą, czyli dojdzie temat grup, no bo mogę zrobić pełny, pewien spoiler. W tym momencie, patrząc po uprawnieniach, można dać uprawnienia dla, dla właściciela lub dla wszystkich pozostałych użytkowników. Natomiast grupy rozwiążą problem, kiedy chciałbym, żeby dostęp do pliku miało załóżmy trzech użytkowników, a wszyscy pozostali użytkownicy już nie. Więc to będzie w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które obejrzały ten odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków na moim kanale. No i do usłyszenia, do zobaczenia.